Niecodzienny jubileusz półwiecza działalności w ostatnią niedzielę czerwca świętowała kapela i zespół obrzędowy Graboszczanie z Grabownicy Starzeńskiej. Rocznicowe uroczystości rozpoczęła msza święta w intencji dawnych i obecnych członków zespołu, odprawiona w miejscowym kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Mikołaja. Następnie jubilaci i uczestnicy uroczystości przenieśli się do małego skansenu w Grabownicy Starzeńskiej, gdzie w malowniczym otoczeniu odbyła się część oficjalna, w czasie której oprócz licznych wystąpień, dziesiątek życzeń i listów gratulacyjnych pod adresem Graboszczan, siódemka członków zespołu została uhonorowana krzyżami zasługi przez wojewodę podkarpackiego Małgorzatę Chomycz-Śmigielską.
Wspaniałe jest kultywować swoją tradycję, pokazywać, z jakich korzeni się wyrosło i pozostawiać po sobie jak najwięcej. Ktoś kiedyś powiedział, że każdy z nas jest wart tyle, ile po sobie pozostawi. Wspaniali jubilaci pozostawiają naprawdę ogromny dorobek na niwie artystycznej, ale również promocji nie tylko Grabownicy Starzeńskiej, miasta i gminy Grabownica, ale przede wszystkim całego regionu. Podkarpacie szczyci się wielokulturowością, szczyci się swoim lokalnym folklorem. Jestem bardzo dumna i usatysfakcjonowana tym, że mamy takie wspaniałe, małe, lokalne ojczyzny, gdzie kwitnie kultura, kwitnie tradycja i są wspaniali ludzie, którzy chcą pokazywać swój talent, swój potencjał, przekazując następnym pokoleniom ogromne wartości.
W ciągu półwiecza Graboszczanie święcili sukcesy na najważniejszych festiwalach folklorystycznych Kazimierzu nad Wisłą, Toruniu, Kielcach, Tarnogrodzie oraz wielu innych. Dali setki koncertów, dokonali dziesiątek nagrań. Od samego początku kierownikiem artystycznym, organizatorem i siłą sprawczą Graboszczan jest pani Zofia Olejko.
Pani Zofio, pół wieku, szmat czasu.
Tak, szmat czasu. Podobno kobietom się wieku nie liczy, ale ja się nie wstydzę przyznać, że mam siedem, będę miała w grudniu siedemdziesiąt dziewięć lat. Także y, ma pan rację, że to jest szmat czasu, a większość y, tego mojego życia to właściwie mam związane właśnie z folklorem Grabownicy. I tak, pamiętam taką rozmowę Franciszka Kotuli, który był na naszym pierwszym występie Wesela Grabownickiego.
czternastego czerwca w sześćdziesiątym czwartym roku. No i potem po prostu wesele bardzo mu się podobało. Powiedział, że to jest pierwszy raz widzi widowisko w plenerze i dlatego po prostu stwierdził, że tego rodzaju obrzędy powinny być pokazywane w formie widowisk, a nie, jak to się mówi, na scenie, w zamkniętych czterech ścianach, ponieważ wtedy robią się groteską.
Gratulacje i życzenia Graboszczanom złożył gospodarz gminy Brzozów, burmistrz Józef Rzepka. Podziękował artystom za lata społecznej pracy i promocję naszego regionu.
W naszej gminie działają zespoły ludowe, działają kapele, zespoły obrzędowe. Myślę, że warto wspierać te zespoły, dlatego że dzięki tym ludziom młodzi mogą dowiedzieć się o historii naszych przodków. Dziś z tego miejsca, przy okazji pięćdziesięciolecia zespołu obrzędowego Graboszczanie, czuję się w obowiązku podziękować za wszystko, co Graboszczanie robią na rzecz rozwoju i kultywowania tradycji ludowych, ale również wszystkim zespołom z terenu gminy Brzozów, bo to nie tylko Graboszczanie, ale Przysieczanie, Górczanie. To są ludzie, którzy żyją tym, co było przed laty, kultywują to i dziś należą się im słowa uznania i podziękowania.
Od samego początku członkiem zespołu obrzędowego jest Zenon Dąbrowski.
Pierwsze początki moje to było przy kopalni Grabownicy. Grałem kamiennych ludzi w teatrze, grałem Podkarpacki Górali, później Wodewil Warszawski, to te były występy. A później się przekształciłem do tej ludowej muzyki, a jeszcze w tej ludowej muzyce jeszcze brałem udział jako y, tancerz ludowy i zająłem tak, najpierw trzecie miejsce w Polsce, później drugie miejsce w Polsce, a obecnie pierwsze miejsce w Polsce. Także już mam cały komplet y, przez pięćdziesięciolecie.
No ale jeszcze jakieś plany ma pan na przyszłość?
I jeszcze mam plany takie, że prawdopodobnie jeszcze będziemy y, tańczyć w Rzeszowie, w Wojewódzkim Domu Kultury. Tam odchodzi pan Drąg na emeryturę i on prosił koniecznie, żeby ta para, która zdobyła pierwsze miejsce, żeby jeszcze jego y,
Uhonorowało.
uhonorowała.
Kilkunastoletni staż w Graboszczanach ma wokalistka kapeli Agata Korfanty. Śpiew, próby i występy stały się dla niej prawdziwą pasją życiową.
W Graboszczanach śpiewam już od dwa tysiące pierwszego roku. Pracuje mi się wyśmienicie z naszymi członkami kapeli, z zespołem obrzędowym, a w szczególności zespół obrzędowy to wie pan, strasznie dużo tradycji. Tradycje ludowe takie jak mamy teraz Dom Krasule, Łucę Świętą, ostatnio co żeśmy dostali drugie miejsce. Strasznie lubię śpiewać.
A w szczególności dla ludzi. Cieszę się, jak ludzie biją brawo, cieszą się z tych naszych śpiewów, występów i to nas najbardziej urzeka.
Więc proszę dla nas też coś zaśpiewać.
O, ale mnie pan teraz zaskoczy. Nie wiem, co to mam zaśpiewać.
A to, co pani najbardziej lubi, od serca.
Graboszczanka Jose z doliny, z doliny, kochają mnie chłopcy od małej dziewczyny, kochają mnie chłopcy od małej dziewczyny. I to właśnie lubię śpiewać dla ludzi.
A dla nas zaśpiewała.
Agata Korfanty, kapela Graboszczanie.
Graboszczanie swoją bezpośredniością zjednują sobie sympatię widzów i słuchaczy. Artyści zyskują sobie wciąż nowych sympatyków. Dwaj z nich pojawili się na jubileuszu.
pięćdziesiąt lat to swoje mówi. Obecność w sześćdziesiątym czwartym roku, ile zapamiętałem, na weselu pana Franciszka Kotuli, wtedy kiedy był i docenił swoją obecnością występ niesamowicie perfekcyjnie przygotowany na ówczesne czasy, w najdrobniejszych szczegółach, był zachwycony tym weselem grabownickim. Mało z tego, pani Zofia jest, bodajże się nie mylę, oznaczona medalem również Franciszka Kotuli i mam nadzieję, że jej dorobek zostanie doceniony i kiedyś zostanie oznaczona medalem Oskara Kolberga. No tak myślę, że, że daj Boże, właśnie to jest takie ciche życzenie.
A, a co pana urzekło w Grabownicy?
No, sam folklor tutaj obecny, tutaj, że jest prywatne muzeum, tutaj żeśmy z panem Tadeuszem przybyli, żeby to zobaczyć, być może przenieść to na nasz miejscowy grunt.
Mimo że minęło już pół wieku, graboszczanie nie są bynajmniej nobliwymi jubilatami. Ich występy tchną wigorem i młodością, bywają nawet frywolne.
To była czwarta płyta zamówiona przez Polonię Records yy, od pana Stanisława Sobuli. Pani Zofio, yy, będziemy nagrywać płytę Sexy Folk. Także nagraliśmy tą płytę Sexy Folk i proszę pana, ona rzeczywiście cieszyła się i cieszy się niesamowitą <laughs> popularnością. Pan Sobula, kiedy był właśnie u nas na nagraniu Wesela Grabownickiego w zeszłym roku siódmego października, tu w Brzozowskim Domu Kultury nagrywaliśmy właśnie Wesele Grabownickie, to już z kolei dokument, dokument, dokument po prostu folkloru, nagrany przez Polonię Records, więc pan Sobula <laughs> mnie zapytał, proszę panią, yy, pani wie, że ta Sexy Folk dorównała popularnością nagraniu Trio Jagodzińskiego muzyki chopinowskiej. Ja, a mnie to tak serdecznie rozśmieszyło. Ja mówię, proszę panią, tamto mi się rozeszło po prostu Na Polo- no wszędzie, na Polonii, gdziekolwiek pojechałem do jakiego kraju, tak samo ta płyta Sexy Folk. A nie nagralibyście jeszcze jednej? Nie, proszę pana, koniec, załatwione. Ostatnie weseleśmy nagrali, więcej nagrywać nie będziemy.
A może jednak się pani skusi na ten Sexy Folk dwa?
E, nie, proszę pana.
Obchody jubileuszu zamknął zjazd kapel Podkarpacia. Oprócz Graboszczan i działających na terenie naszej gminy Górczan i Przysieczan w przeglądzie uczestniczyli także kamraty z Sanoka i Wiśniowianie z Wiśniowej.
Pięknie se śpiewał słowik z ranka, ale mi milszy, ale mi milszy, ale mi milszy głos kochanka. Ale mi milszy, ale mi milszy, ale mi milszy głos kochanka.